Ceny motocykli w ostatnich latach dość mocno wystrzeliły do góry. Jednocześnie widać jednak zaciętą walkę także w tych mniejszych, tańszych segmentach. Tutaj co chwilę pojawiają się jakieś nowe konstrukcje z Chin czy Indii. Europejscy i japońscy producenci oczywiście nie mogą na to nie patrzeć, także muszą walczyć o tego mniej zamożnego klienta. I dzisiaj świetny przykład tej walki, ponieważ motocykl, który pokazuje, że wysoka jakość potrafi iść w parze z niską ceną. Cześć, ja jestem Maciek, a dzisiaj na kanale Testy Motocyklowe nowy Triumph Speed 400. Motocykle o pojemności 400 to nowość w stajni Triumpha. Oprócz Speeda 400, którego testuję, na tej samej bazie stworzono także Scramblera. Speed z tej dwójki jest tańszy i nieco mniej popularny. Dużo popularniejszym motocyklem jest Scrambler 400. Natomiast ja wolałem wziąć na testy ten motocykl, ponieważ byłem niezmiernie ciekaw, jak wygląda motocykl premium w cenie. O cenie powiem za chwilę. Silnik, jaki tutaj znajdziemy, to nowa jednostka stworzona specjalnie do tego modelu. Jednocylindrowa o pojemności 398 cm, maksymalnie osiąga 40 koni i 37,5 Nm. Jaki jest efekt, jak jeździ ten motocykl? Trzeba przyznać, że do użytku w mieście te 40 koni w połączeniu z masą na poziomie 170 kg dla motocykla zalanego, gotowego już do jazdy, jest naprawdę wystarczające. Startując ze świateł zostawiamy większość aut w tyle. Dynamika i przyspieszenie przy prędkościach 60-80 na godzinę nadal jest przyzwoita, a w trasie utrzymanie przelotowych 110-120 nie stanowi wyzwania. Skrzynia biegów działa dobrze, skok dźwigni jest dość duży, ale wchodzą one pewnie z wyraźnym kliknięciem. To, co przyda się w trasie, biegów jest 6, a trzeba zauważyć, że w tego typu motocyklach nie jest to zasada.
Hamulce bardzo dobre, mimo jedynie jednej tarczy z przodu, sprawnie wyhamowują motocykl nawet z wysokich prędkości. Jeśli chodzi o komfort jazdy, no trzeba przyznać, że jest naprawdę nieźle. Mamy tutaj całkiem miękko pracujące zawieszenie, które fajnie wymiera takie miejskie nierówności. Motocykl wcale nie jest mały, więc szacuję, że osoby do około 1,90 m bez problemu znajdą tutaj wygodną pozycję. Kanapa, jak na niedużego nakeda, jest naprawdę wygodna. Zawieszenie sprężyste, co okazuje się niezwykle pomocne na miejskich nierównościach. Przód ma 140 skoku, tył 130, choć jak dla mnie odczuwalnie sprawia, jakby tego skoku było jeszcze dużo więcej. W pierwszej chwili siadając na ten motocykl miałem wrażenie, że dostałem do testów Scramblera, a nie Speeda, ponieważ wysoko umieszczona kanapa, prosta sylwetka i właśnie ta miękka praca zawieszenia nie była tym, czego spodziewałem się po miejskim nakedzie. Odczucie dość specyficzne, ale trzeba przyznać, że już po kilku chwilach bardzo pozytywne. Cena, jak wspomniałem wcześniej, to dość mocna strona tego motocykla, ponieważ katalogowo to niecałe 25 500 zł. Konkurencja, jaką należałoby wskazać, to z pewnością coś ze stajni Royal Enfield, choć ich motocykle o pojemności 350, jak choćby Hunter, dysponują mocą zaledwie 20 koni. Cena Huntera będzie też nieco niższa, bo to niecałe 23 tysiące. Jeśli chcemy coś mocniejszego, to choćby Honda CB500F, również nieduży miejski naked, tam pojemność nieco większa i nieco więcej mocy, bo 47 koni, ale za to cena Hondy także będzie wyższa, bo katalogowo to aż 30 tysięcy. Z mniej oczywistych motocykli wskazałbym choćby Kove NK 321, tam moc jest identyczna, z mniejszego silnika mamy jednak znacznie niższy moment obrotowy, w zamian jednak w wersji Naked motocykl kosztuje mniej, bo niecałe 22 tysiące. Konkurencję 1 do 1 ciężko jest wskazać, bo od Nakedów o pojemności 500 Triumph będzie nieco słabszy. Jest też od nich jednak znacznie tańszy. Od motocykli z Chin czy Indii o pojemności 300-350 cm jest zauważalnie mocniejszy, a co do ceny to w zależności od wybranego do zestawienia modelu Triumph kosztuje nieco więcej lub podobnie. Dla kogo jest ten motocykl? Myślę, że tutaj głównym zainteresowanym będzie motocyklista raczej początkujący, szukający sprawnego motocykla do poruszania się po mieście. Będzie to z pewnością osoba, która nie szuka jakichś ponadprzeciętnych doznań z jazdy, natomiast trzeba sobie powiedzieć, że w ruchu miejskim te osiągi są jak najbardziej zadowalające.
Można zrobić klapkę na zawiasie, żeby nie trzeba było gdzieś odkładać. Można. Podsumowując, myślę, że motocykl jest ciekawy, a dodając do tego jego cenę jest nawet bardzo ciekawy. Nie widać tutaj jakichś dużych oszczędności. Do silnika nie można mieć zarzutów. Dynamika, jak mówiłem, jest przyzwoita. Jak na tę moc, jak na ten segment, powiedziałbym, że zadowalająca. To oczywiście tylko jeden cylinder, więc kultura pracy nie każdemu może odpowiadać, ale i tak jest to jeden z lepiej i bardziej gładko, przyjemnie pracujących silników jednocylindrowych, z jakimi miałem do czynienia. Cena z pewnością robi wrażenie, bo za 25 tysięcy złotych kupujemy motocykl od Triumpha, czyli renomowanego europejskiego producenta, który mocno stawia na jakość wykonania swoich maszyn. Ta oczywiście jest nieco tańsza, ale raczej pod żadnym względem nie odstaje od standardów, według których tworzone są pozostałe te większe motocykle od Brytyjczyków. Oczywistym jest, że ten sprzęt także przyjeżdża do nas w całości z dalekiej Azji, jednak to jest zupełnie inna kooperacja niż w przypadku marek, które jedynie dają swoje europejskie logo, a kupują jedną z wielu chińskich czy indyjskich konstrukcji, która dokładnie taka sama sprzedawana jest na różnych rynkach, a różni się jedynie nazwą. Tutaj jakość wykonania stoi na niezłym poziomie. Oczywiście pewne odstępstwa od tych topowych modeli Triumpha znajdziemy, ale to wynika raczej z mniejszego, tańszego i mniej wymagającego segmentu, a nie są to oszczędności spowodowane przeniesieniem produkcji do Azji. Jak zawsze na koniec jestem też ciekaw Waszej opinii na temat tego motocykla. Jestem ciekaw, jak on Wam się podoba, co o nim sądzicie i czy uważacie, że Triumph, pokazując ten motocykl w takiej cenie, pokazał producentom z Chin czy Indii, że powinni się oni obawiać o sprzedaż swoich maszyn. Dajcie znać w komentarzach.